Jak wybrać najlepszą agencję pracy? Po pierwsze, sprawdź formalności. Dobra agencja pracy powinna posiadać odpowiednie licencje i zezwolenia na prowadzenie działalności. W Polsce możesz sprawdzić to w Krajowym Rejestrze Agencji Zatrudnienia. Warto też dowiedzieć się, czy agencja, którą wybraliśmy, należy do jakiejś branżowej organizacji, np. do Polskiego Forum HR, które zrzesza solidne firmy działające według ściśle określonego kodeksu etycznego. Po drugie, sprawdź wiarygodność agencji pracy. Wszystkie ważne informacje znajdziesz na stronie internetowej danej firmy. Zwróć uwagę na to, od ilu lat agencja jest obecna na rynku, jaki jest jej kapitał, czy jest dużą międzynarodową organizacją, czy może małym graczem. Pamiętaj, że im większa agencja pracy, tym więcej ma znanych i dużych klientów, a tym samym atrakcyjnych ofert pracy dla Ciebie. I po trzecie, upewnij się, że agencja przestrzega przepisów i oferuje legalne zatrudnienie. Sprawdź, czy agencja działa zgodnie z prawem. Unikaj agencji, które obiecują nierealne warunki zatrudnienia lub nielegalne sposoby pracy. Tylko legalne zatrudnienie daje Ci gwarancję wypłaty wynagrodzenia na czas. Legalna praca gwarantuje także prawo do urlopu, okresu wypowiedzenia oraz bezpiecznych warunków pracy. Bardzo ważne jest także ubezpieczenie zdrowotne i dostęp do publicznej służby zdrowia. Pamiętaj, że uczciwe i legalnie działające agencje pracy nigdy nie pobierają od pracowników żadnych opłat i prowizji za znalezienie pracy. Mam nadzieję, że te kilka wskazówek pomoże Ci znaleźć idealną agencję pracy. Powodzenia i do zobaczenia!